Od rana w Sejmie dało się wyczuć napięcie. Miało to być zwykłe posiedzenie, kilka ustaw technicznych, kilka wystąpień ministrów, a jednak korytarze tętniły emocjami. Posłowie rozmawiali półgłosem, dziennikarze ustawiali kamery, a na paskach telewizyjnych pojawiały się pierwsze zajawki. Dziś ważne pytania o bezpieczeństwo państwa. Około południa na mównicę wszedł poseł Marek Jakubiak, bez kartki, z kilkoma notatkami w ręku. Patrzył prosto w oczy premierowi. W sali zapanowała cisza, jakby wszyscy przeczuwali, że padną mocne słowa. Panie premierze, zaczął, Polacy zasługują na prawdę. Zasługują na odpowiedź, dlaczego w czasach zagrożenia nasze granice są dziurawe jak sito, a przemysł obronny stoi bezczynnie. Pierwsze zdania wywołały pomruki. Jakubiak kontynuował coraz ostrzej. Kto odpowiada za drony, które bezkarnie przelatują nad naszym terytorium? Kto odpowiada za zakłady, które mogłyby produkować sprzęt wojskowy, a zamiast tego produkują psie papier? Kto odpowiada za to, że wciąż słyszymy obietnice, a nie widzimy działań? Na ławach opozycji rozległy się pojedyncze brawa. Premier marszczył brwi. Ministrowie wymieniali spojrzenia. Poseł nie zwalniał. Panie premierze, to nie są żarty. My nie możemy spać spokojnie, kiedy za naszą wschodnią granicą rośnie zagrożenie. Polacy pytają, gdzie są nasze pieniądze, gdzie jest sprzęt, gdzie jest obrona. W tym momencie na sali wybuchł gwar. Marszałek Sejmu uderzył laską marszałkowską, prosząc o ciszę. Kamery telewizyjne pokazywały ujęcia zbliżeniowe. Twarz Jakubiaka pełna determinacji, twarz premiera coraz bardziej spięta. Dość pustych słów. Podniósł głos poseł. Polska nie może być państwem deklaracji. Polska musi być państwem działania. Niech pan powie Polakom, co naprawdę dzieje się w ministerstwach. Premier wstał, próbując przerwać wystąpienie. Panie pośle, to są insynuacje. Zaczął, ale z sali poleciały okrzyki. Niech mówi, dość zamiatania pod dywan. Marszałek znów uderzył laską, próbując przywrócić porządek. W tym momencie Jakubiak wypalił zdanie, które później cytowały wszystkie media. Polacy nie chcą już słuchać bajek. Polacy chcą wiedzieć, kto odpowiada za bezpieczeństwo ich dzieci. Na sali zapadła cisza tak gęsta, że słychać było tylko szum klimatyzacji. Premier usiadł, ściskając notatki. Kamery uchwyciły moment, który w kilka minut obiegł Twittera, Facebooka i TikToka. Hashtag K S K burza w Sejmie stał się numerem jeden. Na korytarzach sejmowych dziennikarze biegli za posłami, pytając o komentarze. To było mocne, mówił jeden z parlamentarzystów. Dawno nie widziałem premiera tak wyprowadzonego z równowagi. W newsroomach telewizyjnych trwała gorączkowa praca. Producenci decydowali, czy przerywać zaplanowane programy, by pokazać transmisję z Sejmu. W mediach społecznościowych internauci tworzyli memy Jakubiak kontra Tusk. Runda pierwsza. Sejm płonie.
Jeszcze tego samego popołudnia eksperci zaczęli analizować sytuację. To nie jest tylko wystąpienie jednego posła, mówił politolog w jednym z kanałów informacyjnych. To wyraz narastającej frustracji w społeczeństwie. Ludzie chcą wiedzieć, co dzieje się z ich bezpieczeństwem, z ich pieniędzmi. Premier musi odpowiedzieć. Wieczorem w głównych wydaniach wiadomości pokazano fragmenty wystąpienia. Widzowie na forach pisali, wreszcie ktoś zadał te pytania. Premier nie miał odpowiedzi. Tak wygląda prawdziwa kontrola rządu. Jednocześnie z kancelarii premiera wyszedł krótki komunikat. Rząd odpowie na wszystkie pytania posłaka w stosownym trybie. Ale w sieci to nie uspokoiło nastrojów. Kolejne godziny przynosiły nowe komentarze, nagrania i memy. Tak wyglądał pierwszy dzień burzy, która, jak się miało okazać, dopiero się zaczynała. Następnego dnia rano temat burzy w Sejmie nie schodził z pierwszych stron gazet i portali. Jakubiak wstrząsnął rządem, pisał Rzeczpospolita. Premier bezradny wobec ostrych pytań dodawał jeden z tygodników. W mediach społecznościowych haszakka burza w jej Sejmie utrzymywał się na pierwszym miejscu, a nagrania z wystąpienia posła miały już miliony wyświetleń. W kancelarii premiera zebrał się sztab kryzysowy. Doradcy przynosili analizy nastrojów społecznych, sondaże i raporty z mediów. To nie jest tylko incydent, mówił jeden z nich. Ludzie naprawdę chcą odpowiedzi. Premier milczał, przeglądając wydruki komentarzy z internetu. Wiedział, że sprawa dronów, przemysłu zbrojeniowego i bezpieczeństwa państwa jest drażliwa i że nie da się jej zbyć jednym komunikatem. W tym czasie sam Jakubiak nie zamierzał milczeć. Już rano udzielił kilku wywiadów, w których powtarzał: nie chodzi o mnie. Chodzi o to, że Polacy mają prawo wiedzieć, jak wygląda bezpieczeństwo kraju. Rząd ma obowiązek mówić prawdę. Te słowa rozchodziły się błyskawicznie, cytowane w telewizji i na portalach. Na korytarzach sejmowych atmosfera była gęsta. Posłowie z koalicji rządzącej próbowali bagatelizować wystąpienie, mówiąc o populizmie i teatralności. Ale nawet w ich szeregach słychać było głosy, że Jakubiak dotknął problemów, które ludzie od dawna widzą. Opozycja natomiast podchwyciła temat, domagając się specjalnej debaty w Sejmie poświęconej bezpieczeństwu państwa. Media zagraniczne również zareagowały. Polityk pisało o polskim polityku, który odważył się publicznie zakwestionować narrację rządu w sprawie bezpieczeństwa. W Berlinie komentatorzy zauważali, że Polska, będąca kluczowym państwem wschodniej flanki NATO, musi poważnie traktować takie pytania. W Brukseli eurodeputowani mówili nieoficjalnie: to pokazuje, że polska demokracja żyje, ktoś kontroluje władzę. Wieczorem w studiach telewizyjnych trwały gorące dyskusje. Eksperci wojskowi tłumaczyli, jak działa system obrony powietrznej. Chcemy wiedzieć, co się dzieje z naszym bezpieczeństwem, pisali. Premier następnego dnia pojawił się w Sejmie, by wygłosić oświadczenie. Sala była pełna, kamery wszystkich stacji skierowane na mównicę. Szanowni Państwo, zaczął, rząd nie ma nic do ukrycia. W sprawie bezpieczeństwa działamy konsekwentnie. Ale już przy pierwszych pytaniach z ław opozycji zaczęły się okrzyki. Kiedy krzyczeli posłowie, gdzie są efekty? Premier próbował kontynuować, ale atmosfera stawała się coraz gorętsza. Tego samego dnia przed Sejmem zebrała się manifestacja.
Ludzie z transparentami bezpieczeństwo to nie slogan. Chcemy prawdy i Polska zasługuje na więcej. Gromadzili się pod kamerami telewizji. Organizatorzy rozdawali ulotki z fragmentami pytań Jakubiaka. Wreszcie ktoś powiedział głośno to, co wszyscy myślimy. Mówiła jedna z uczestniczek. Sytuacja nabierała tempa. W mediach pojawiły się przecieki z Ministerstwa Obrony, że nie wszystkie programy modernizacyjne idą zgodnie z planem. Dziennikarze śledczy zaczęli publikować własne materiały pokazujące puste hale w dawnych zakładach zbrojeniowych, nieczynne linie produkcyjne, przetargi kończące się fiaskiem. Każda kolejna informacja dokładała oliwy do ognia. Na Twitterze zaczęto porównywać sceny z Sejmu do politycznego trzęsienia ziemi. Powstawały grafiki, memy i filmiki, w których zestawiano pytania Jakubiaka z nerwową reakcją premiera. W sieci krążyły nagrania z sali sejmowej opatrzone podpisami. To był moment przełomu i tak wygląda prawdziwa kontrola rządu. W całym kraju ruszyła debata. W szkołach, na uczelniach, w zakładach pracy ludzie dyskutowali o bezpieczeństwie, o roli państwa, o odpowiedzialności rządu. Po raz pierwszy od dawna temat, który zwykle był domeną ekspertów i wojskowych, stał się przedmiotem rozmów zwykłych obywateli. Premier, widząc skalę reakcji, zapowiedział powołanie specjalnej komisji parlamentarnej do zbadania stanu przemysłu obronnego, ale opozycja i komentatorzy mówili wprost: to za mało. Ludzie chcą realnych zmian, nie tylko komisji. Hashtag bezpieczeństwo teraz stał się numerem dwa na liście trendów tuż obok Gaburza w Sejmie. Tak mijał drugi tydzień kryzysu. Polska żyła pytaniami, które zaczęły się od jednego wystąpienia posła, a przerodziły się w ogólnonarodową debatę. Trzeci tydzień kryzysu przypominał przyspieszony kurs historii. Każdy dzień przynosił nowe wątki, komentarze i przecieki. Komisja, którą zapowiedział premier, jeszcze nie zaczęła prac, a już traciła wiarygodność w oczach opinii publicznej. Dziennikarze publikowali kolejne zdjęcia pustych hal produkcyjnych i raporty z inspekcji wojskowych. Na wykresach telewizji śniadaniowych rosła krzywa niezadowolenia społecznego. Komentatorzy mówili o największym wstrząsie politycznym od lat. W tym czasie Marek Jakubiak stał się wbrew własnym planom symbolem obywatelskiego sprzeciwu. Nie organizował wieców, nie zakładał ruchu, nie planował kampanii, ale jego pytania i wystąpienia żyły własnym życiem. Ludzie drukowali je na ulotkach, cytowali na protestach. Nauczyciele pokazywali uczniom fragmenty jego przemówień na lekcjach W O S U. W internecie powstały grupy dyskusyjne, które analizowały każde słowo premiera, każde wystąpienie ministrów, każde dane dotyczące bezpieczeństwa państwa. Kryzys dotarł do momentu kulminacyjnego, kiedy zapowiedziano nadzwyczajne posiedzenie Sejmu. Marszałek ogłosił, że rząd przedstawi kompleksowy raport o stanie obronności i modernizacji armii. Tego dnia na Wiejskiej panowała atmosfera jak przed historycznym głosowaniem. Setki dziennikarzy, relacje na żywo, tłumy demonstrantów pod gmachem parlamentu. O dziesiątej rano premier wszedł na mównicę. Sala była pełna po brzegi. Szanowni Państwo, zaczął spokojnie. W trosce o bezpieczeństwo naszego kraju przedstawiam dziś raport o stanie polskiej armii, inwestycjach i planach na przyszłość. Ekrany nad jego głową pokazywały slajdy z liczbami, wykresami, mapami.
Ale po kilku minutach z ław opozycji padły pytania. A co z przetargami? A co z zakładami zbrojeniowymi? Dlaczego nie ujawniliście pełnych danych? Premier próbował odpowiadać, ale gwar na sali gęstniał. Wreszcie na mównicę wyszedł Jakubiak. Tym razem nie mówił z pasją, tylko z chłodną determinacją. Panie premierze, zaczął, dziękujemy za raport, ale raport to nie jest bezpieczeństwo. Liczby to nie są czołgi, slajdy to nie są rakiety. My potrzebujemy działań, a nie prezentacji. Sala zamilkła. Poseł spojrzał w stronę galerii, gdzie siedzieli dziennikarze. Polacy zasługują na to, by ich państwo mówiło prawdę. Panie premierze, powiem wprost, nie można wiecznie zasłaniać się procedurami, gdy stawką jest życie obywateli. To zdanie przeszło do historii jako mowa z galerii sejmowej. Kamery uchwyciły moment, w którym premier spuszcza wzrok. W mediach społecznościowych wybuchła burza. Hashtag mowa Jakubiaka stał się numerem jeden na Twitterze, a nagranie w ciągu kilku godzin miało kilka milionów wyświetleń. Po wystąpieniu Jakubiaka sala eksplodowała dyskusją. Opozycja domagała się dymisji ministra obrony. Dziennikarze dopytywali o kolejne szczegóły, a pod Sejmem demonstranci skandowali „Prawda, prawda, prawda”. W telewizjach nadawano specjalne wydania programów informacyjnych. W studiach eksperci komentowali, takiego przesilenia nie było od dawna. To nie jest zwykły kryzys wizerunkowy. To początek głębszych zmian. W kolejnych dniach rząd musiał działać. Ogłoszono przyspieszenie programów modernizacji armii. Powołano specjalny zespół do spraw przemysłu obronnego. Zaproszono opozycję do konsultacji. Premier wystąpił w orędziu do narodu, przyznając, że potrzebne są korekty i większa transparentność. Był to pierwszy raz, gdy publicznie przyznał się do błędów. Media mówiły, Jakubiak wymusił zmiany. Poseł jednym wystąpieniem wstrząsnął rządem. W kraju narastało poczucie obywatelskiej sprawczości. Ludzie zaczęli wierzyć, że głos jednego człowieka może uruchomić lawinę. W szkołach i na uczelniach organizowano debaty o bezpieczeństwie. W zakładach pracy prowadzono zbiórki na wsparcie rezerwistów, a w mediach społecznościowych tworzono inicjatywy obywatelskie. Polska po raz pierwszy od dawna żyła tematem bezpieczeństwa nie w atmosferze strachu, lecz w atmosferze kontroli społecznej i odpowiedzialności. Kiedy po kilku miesiącach sytuacja zaczęła się stabilizować, a pierwsze efekty zmian były widoczne, nawet zagraniczne media pisały: Polska pokazuje nowy model demokracji, kontrola władzy w sprawach bezpieczeństwa. Premier musiał przyznać w wywiadzie, że presja społeczna była potrzebna. Jakubiak w rozmowie z dziennikarzami mówił skromnie. Ja tylko zadałem pytania, resztę zrobili obywatele. Tak zakończyła się historia, która zaczęła się od jednego wystąpienia w Sejmie. Historia, która pokazała, że w demokracji każde pytanie ma znaczenie, a każde pytanie może stać się początkiem zmian. Polska wyszła z tego kryzysu mocniejsza. Nie dlatego, że nie miała problemów, lecz dlatego, że odważyła się o nich mówić. M.